No dobra, misiaczki, lecimy. Sto lat, sto lat.
Dawajcie, śpiewamy.
Gdzie ps- chodź, śpiewaj z nami.
Niech żyje, żyje nam.
No, dawaj, dawaj. No hej. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Niech
Nie, no to bez sensu, przecież Ziemia ma kilka miliardów lat.
O kurczę.
Oj. Cześć, dziś spotykamy się w okolicznościach e, raczej nieoczywistych i okazja taka, powiedziałbym, słodko-gorzka, ale to na dwa sposoby będziemy ją sobie dosładzać. Światowy Dzień Ziemi dziś mamy. Pachamamy dzień dziś mamy. Pachamama to w tradycyjnych wierzeniach inkaskich bogini ziemi. Według jednych była żoną, według innych matką Taita Inti, czyli boga słońca. Nie damy rady zrobić całego odcinka w języku keczua, ale zakładam, że w swej mądrości Pachamama zrozumie również polski. Pacza icie na to.
Moja planeta jest całkiem nie z tej ziemi. Moja planeta nie ma ceny.
Tak, to pierwsza metoda osładzania tematu. A gdybyście zastanawiali się, dlaczego pokazuję wam takie nagranie,
Pierwsze miejsce Marcin Karasiewicz i Piotr Jurkowski. Moja planeta. Ze szkoły numer trzy.
nazywam się Piotr Jurkowski i od dwudziestu czterech lat jestem ekopropagandystą. Podczas kajtkowego śpiewania w roku dziewięćdziesiątym szóstym zrozumiałem, że jest to naprawdę opłacalne, bo za wykonanie piosenki Moja Planeta, która swoją drogą nie straciła nic na aktualności, wygrałem pluszowego dinozaura. To znaczy smoka, ale jako dzieciak chciałem być paleontologiem i nazwałem go Dino, a później dałem mojej młodszej siostrze, tutaj widocznej na rękach mojej mamy. Ale dzisiejszy film dedykuję mamie nas wszystkich. Mówiąc wszystkich, mam na myśli również Jonesa.
Dobry wieczór i dzień dobry Państwu. No wreszcie Dron Johnson w pełnej okazałości, ale okazja jest nie lada. Taki samochód był radziecki, tak?
To marka samochodów.
A weź wpisz na tym komputerku. Kliknij tutaj. Lada. O, siedziba Jużnoje Szosy trzydzieści sześć Togliatti. To Rosja czy Włochy? Co to jest za nazwa w ogóle? Togliattigrad. Żeby uhonorować Palmiro. Kto to? Ha, sekretarz Komunistycznej Partii Włoch. Ciekawe. A wiesz, że delfiny wróciły do Wenecji?
Nie, to nieprawda.
Sprawdzałem cię, mordo. A wiesz, że płeć bobra można rozpoznać tylko poprzez wymacanie kości prącia w pseudokloace?
Wiem.
A wiesz, że ten folder, nazwany Ekstremalne Piękno, czeka od półtora roku?
To też jest prawda.
Już czas.
Druga metoda na osłodzenie Dnia Ziemi to podziwianie jej naturalnego piękna. I wtedy wchodzę ja, cały na zimowo. Ruszamy. Albo i nie. Spróbuję wam pomóc przy pomocy tego poranka nad alpejskim jeziorem, które ja oblatywałem, a kolega opływał w trakcie zamarzania. No, sorry, ale dwie zimy przeleżały te nagrania.
When you left, I tried to disguise my lonely soul. I will try to break through. I will try. You have never truly looked into my eyes. You have never truly loved me.
Dobra robota, Jonesik. To była szwajcarska Gryzonia, dokładnie jezioro Cauma. A na bicie pan P A F F. Od kilku tygodni nasz świat paraliżuje pandemia i jest to fatalny czas dla człowieka, ale świetny dla głównej bohaterki naszego filmu. W wyniku globalnej kwarantanny znacznie zmniejszył się wpływ człowieka na środowisko naturalne i w wielu miejscach te oryginalnie nasze tereny przejmuje element animalny, jak na przykład tutaj te walijskie kozy. Po ulicach jeździ wielokrotnie mniej samochodów, pasażerski ruch lotniczy praktycznie nie istnieje, a pozamykane fabryki nie emitują zanieczyszczeń i wszystko to składa się na znacznie czystsze powietrze.
Tak, to prawda, ziemia była cierpliwa, ale teraz musi, teraz musi być żywa. S O S!
W hinduskim Jalandhar w stanie Pendżab po raz pierwszy od trzydziestu lat mieszkańcy zobaczyli z okien Himalaje. Góry oddalone o dwieście kilometrów. Ja wiem, że dla wielu osób borykających się z utratą pracy czy innymi dramatami wynikającymi z pandemii, czysta woda w weneckich kanałach to nie jest jakieś wielkie pocieszenie, ale jakkolwiek brutalnie by to nie brzmiało, to może być naprawdę świetny moment na refleksję, na przykład nad konsekwencjami naszych decyzji. Ale od razu zaznaczam, dla tak rozwiniętej cywilizacji jak nasza nie ma prostych rozwiązań. Podaję przykład.
Zdaniem badaczy z Uniwersytetu w Glasgow, digitalizacja przemysłu muzycznego jest gorsza dla środowiska niż konsumowanie muzyki w sposób tradycyjny, na płytach czy kasetach. Bo wiecie, ta mityczna chmura to nie lata na niebie, to są gigantyczne serwery, które konsumują ogromne ilości prądu. I nawet jeżeli nie zostawiamy po sobie płyt czy kaset na dziesięciolecia, nasz ślad węglowy jest wyższy niż kiedyś. Niestety z wieloma rzeczami jest tak, że z jednej strony są wygodne, z drugiej są środowiskową katastrofą. Jako przykład podam słuchawki typu AirPod, które są nienaprawialne i nie ma jak ich poddać recyklingowi, a z punktu widzenia funkcjonalności i użyteczności to jest ma- ma- majstersztyk. Innym ciekawym przykładem, na który ja akurat jeszcze się nie załapałem, jest pieluszka jednorazowa. Szacuje się, że młody człowiek generuje około tony odpadków higienicznych, a każda pielucha rozkłada się około czterystu pięćdziesięciu lat. I są już kraje, które zakazują jednorazowych pieluch. Tutaj pionierem było Vanuatu. Nie będę się tutaj mądrzył na tematy kobiece, ale też polecam koleżankom poczytać. A wracając do muzyki, każda playlista odsłuchana na Spotify, każdy teledysk obejrzany na YouTubie składają się na nasz ślad węglowy. Każdy filmik obejrzany na YouTubie, każdy serial odtworzony na Netflixie również. To jest oczywiście bardzo trudno przeliczyć. Taki Netflix też twierdzi, że no ale większe spożycie to jest po stronie telewizji kablowych i naszych telewizorów, które też należałoby zliczyć do tego śladu. Więc ciężko jednoznacznie określić, czy środowiskowo gorsze jest przeczytanie książki tradycyjnej, czy odsłuchanie audiobooka. A to jak bardzo przy okazji obrywa,
Moja planeta to tajemnica.
to tajemnica.
Moja planeta raz zimna, raz przegrzana. Moja planeta jest pan gry i mama.
Podaję odpowiedź: dom. I to właśnie w nim mamy największą moc sprawczą. Dlatego postanowiłem pokazać Wam kilka naszych wdrożeń, może kogoś zainspirujemy. A stwierdzam, że jesteśmy trochę ześwirowani. Przede wszystkim wodę pijemy tylko z domowego wodospadu. Zatankowany zapraszam na kaskaderski przelot, zaczynając od zlewu. Tutaj mam taki zmywak drewniany z naturalnym włosiem zamiast pełnej mikroplastiku gąbki. Obok stoi płyn, tradycyjny, ale zawsze kupowany w największym możliwym opakowaniu. A obok ręcznik papierowy, ale z niego staramy się nie korzystać. No, okna myłem ostatnio gazetami. O, niebywałe! Spice Girls się rozpadły. Pozostając przy papierze, toaletowy, tylko z makulatury. Jest naprawdę Do dupy. Wychodząc z domu zawsze pamiętam o wielorazowym kubku. Zabieram też torebki na zakupy. Tak wygląda torba na pieczywo, a tak woskowijka. Tę już znacie. Zabieram też pojemnik, jakbym coś potrzebował spakować. Staram się też mieć swoje pałeczki, wielorazowe sztućce i bambusową słomkę. A propos bambusa. Tak wygląda szczoteczka, tak patyczki do uszu, a tak maszynka do golenia. Tylko ostrzegam, że kupując żyletki możecie zobaczyć u sprzedawcy troskę o wasze życie. Tak wygląda żel pod prysznic dla dwóch osób, a tak wielorazowa szmatka do demakijażu. Robimy proszki do pralki i zmywarki, ale otwarcie przyznaję, nie mamy idealnej formuły i korzystamy też z tradycyjnych. Co jeszcze mogę wam pokazać? O, to jest pudełko na masło. Wyciągnąłem je z zamrażarki. Taki patent, żeby zawsze mieć świeże i nigdy nie marnować. I to by było na tyle, prawie, bo jeszcze nie wspomniałem o sortowaniu odpadów, a to jest bardzo ważne. Mamy pięć śmietników, zmieszane, organiczne, papier, plastik, szkło. A tutaj zbieramy sobie aluminium, bo takich drobnych elementów y, maszyna na sortowni podobno nie rozpoznaje, więc, więc warto jest dawać aluminium w dużej kuli.
No i jeszcze bardzo mocno ograniczyliśmy nasze zakupy odzieżowe. Teraz właściwie kupujemy ubrania tylko wtedy, kiedy mamy jakąś konkretną potrzebę albo jeśli o czymś rzeczywiście zamarzymy. W tym pierwszym przypadku najpierw sprawdzamy źródła z drugiej ręki. Internet jest pełen fajnych ciuszków tego typu, więc warto szukać. No a jeśli trafi mnie strzała amorka, bo zobaczę jakiś piękny ciuszek na Instagramie, to zwykle i tak go nie kupuję, bo okazuje się, że jest z poliestru, a ja kupuję tylko ubrania produkowane z naturalnych materiałów. Albo jeśli jednak jest naturalny, to i tak stosuję zasadę dwudziestu czterech godzin, czyli jeśli następnego dnia przypomni mi się, że o czymś takim zamarzyłam i nadal bardzo tego pragnę, to dopiero wtedy rozważam zakup.
Dziękujemy Ci, gościu specjalny.
I wszystkie te elementy składają się na to, że nasz ten mały świat, uważam, że jest lepszy. Oczywiście jesteśmy dalecy od perfekcji, mamy w domu produkty w plastiku, nie wiem, łupież nie uznaje ekologii. Niestety nie uznają jej też podróże, bo w tym środowiskowym wymiarze mają negatywny wpływ. Ale po pierwsze staramy się, żeby nasze podróże miały wartość edukacyjną, a po drugie postanowiliśmy zupełnie zmienić podejście gdzieś na wysokości końca lata ubiegłego roku i ograniczyć podróże zagraniczne. Latać mniej, ale na dłużej i głębiej.
Podczas naszej ostatniej podróży na Cypr, który kusił nas tak weekendowo od dawna, ale czekaliśmy, żeby móc polecieć na tydzień, gościliśmy w fantastycznym obiekcie, którego gospodarz, Sokratis, stara się żyć z minimalnym negatywnym wpływem na środowisko.
That's the most important building.
I najdumniejszy był ze swojego bezwodnego kibelka.
This toilet can save the world.
My możemy spróbować dołączyć do misji Sokratisa, ale musielibyśmy zupełnie zmienić system. Wyprowadzić się z miasta na wieś, ograniczyć korzystanie z tego urządzenia, na którym mnie oglądasz, bo prąd reglamentuje fotowoltaika. Zamiast tego czytamy książki przy lampie naftowej, ograniczamy przemieszczanie się do absolutnego minimum, uprawiamy ogródek i z sąsiadami wymianę barterową. Tylko czy taki powrót do przeszłości jest możliwy w epoce postępującego antropocenu? Nie sądzę, ale wydaje mi się, że każdy z nas może wyjąć z niego swoje trzy grosze. Dobrze, kończymy. Dajcie znać w komentarzach, jakie jest wasze spojrzenie na ten temat. Co wy na co dzień robicie dla Ziemi, czy też w ogóle ten temat nie zaprząta waszych głów, a mnie macie za oszołoma. Zapraszam do okolicznościowej dyskusji. A tymczasem życzenia. Ziemio, planeto, mamo. Przede wszystkim dziękujemy, że jesteś, bo gdyby ciebie nie było, to nas wszystkich też by nie było. W dniu twojego święta życzymy ci mądrych i wyrozumiałych mieszkańców. Żeby ci szeregowi nie palili w piecach plastikiem, nie wyrzucali śmieci do lasów, rzek, oceanów. Żeby wybierali rower zamiast samochodu i pociąg zamiast samolotu. Żeby zawsze mieli ciebie na uwadze. No i najważniejsze, żeby wybierali mądrych rządzących. I żeby ci rządzący zawsze mieli ciebie na uwadze. Wierzę, że wyciągniemy właściwe wnioski z tego kryzysu. Wiem, że to naiwne, ale... Czego spodziewasz się po gościu śpiewającym piosenki Majki Jeżowskiej w spodniach od komunii? Miłego odpoczynku.
Moja planeta miłości się nie boi. Moja planeta broń rozbroi. Moja planeta na dobre obyczaje. Moja planeta nam wszystkim dłoń podaje. S O S, ratujmy ziemię sami. S O S do siebie wysyłamy.